Droga iluzjonisty nie zaczyna się na scenie. Zaczyna się tam, gdzie nikt nie patrzy. Przy biurku, w ciszy, w powtarzanych, w nieskończonych gestach, które jeszcze nic nie znaczą. W tym zawodzie nie wystarczy wiedzieć jak. Trzeba rozumieć dlaczego. Dlaczego widz widzi to, co widzi. Dlaczego robi to, co robi. I dlaczego ma wierzyć w to wszystko. Każde słowo to narzędzie, które może zbudować lub zrujnować nasz efekt. Ćwiczenia to nie tylko tekst. To trening podzielnej uwagi, bo usta mówią jedno, dłonie robią drugie, a umysł kontroluje przez cały czas trzecie. I wszystko musi wyglądać tak, jakby działo się samo, jakby działo się bez nakładu siły. Bo gdzieś pomiędzy kontrolą a chaosem pojawia się moment, który trudno nazwać inaczej niż wolność. Wolność, gdy technika znika, gdy ciało działa bez myślenia, gdy widz reaguje, zanim w ogóle zrozumie dlaczego. Każdy pokaz to pejzaż złożony z detali. Światło przestaje być dekoracją, staje się partnerem. Przedmioty, których inni nie widzą, dla nas są możliwościami. Iluzja zmienia sposób patrzenia na świat. Uczy dostrzegać niuanse, których nikt poza nami nie zauważa. A cały ten proces, wielogodzinny, obsesyjny, momentami cholernie męczący, ma dać widzom jedno: rozrywkę. I spokój nam, bo wiemy, że zrobiliśmy wszystko, żeby niemożliwe stało się możliwe.